Cześć! Miałem dzisiaj nagrywać na dworze, ale zaczęło tak lać, że dobrze, że aparatu nie wziąłem. A dzisiaj chcę wam powiedzieć coś ciekawego. Coś, na co nikt jeszcze nie wpadł. Wszędzie mi kapie. Mianowicie zrobimy pisany tekst, ale w najłatwiejszy sposób, jaki jest możliwy. Czuwajcie. A teraz idziemy do Shotcuta, a ja idę wyładować zakupy. Dobra, moi drodzy, no to zanim przejdziemy do Shotcuta, to wam pokazuję tak. Ja mam OBS-a włączonego, ale równie dobrze możecie użyć każdego innego rejestratora pulpitu. I teraz sobie tak. To sobie przerzucę na drugi ekran. Włączamy sobie tak samo darmowy LibreOffice jest darmowym programem. No i wyłączamy sobie granicę tekstu, przynajmniej w tym moim przypadku. Możemy sobie tutaj poustawiać czcionkę, jaką chcemy. Ja sobie ustawię od razu na impact, nie wiem, 16 może. No i możemy sobie od razu nagrać ten nasz. Możemy sobie jeszcze powiększyć. I w ten sposób mamy od razu ten pisany tekst. Przy okazji możemy sobie podłączyć mikrofon i nagrać to, jak pisze nasza klawiatura. I teraz właśnie to uczynię. No i dobra, no i teraz jak mamy to napisane, tutaj zarejestrowane, możemy sobie wyłączyć LibreOffice, nie zapisujemy. Mamy tutaj zapisane. Musimy teraz przerwać nagrywanie. Oczywiście wy musicie nagrać tylko LibreOffice'a, ja muszę nagrać dla was jeszcze właśnie to mówienie, tak? Włączamy Shotcuta. No to dobra, moi drodzy, jak już mamy włączonego Shotcuta, to sobie weźmiemy i wytniemy ten kawałek. Widzicie, ja tu już mam, w sumie już go tutaj wycinam. Pyk. Wrzucamy go na timeline. No i jak widzicie, mamy tutaj razem z dźwiękiem. No i dobra, no i okej, dotąd.
Dotąd. Dajmy sobie od razu kolor. Dajmy sobie niebieski pod spód. Ogarniemy to. Spokojnie i teraz sobie dodajmy maskę. Mask. O, teraz widać. Softness możemy zrezygnować. Invert colors. No i dodajmy sobie jeszcze blend mode add. No i możemy sobie jeszcze śmiało wziąć i zrobić skalowanie tego. Poprzenosić, przesuwać. No i mamy w sumie zrobiony najprostszy sposób na to, żeby... Tylko pamiętajcie, żeby sobie odsunąć myszkę. Ja tutaj tego nie zrobiłem, ale no nie będę tego nagrywał drugi raz. Myślę, że spodobało Wam się, bo możecie to zrobić w każdym innym programie, z każdą czcionką i poustawiać to jak tylko sobie chcecie. I to w sumie na tyle. Także jak spodobał Wam się film i jesteście ciekawi, co będzie dalej na tym kanale, to zasubskrybujcie. Pomoże mi to w rozwijaniu tego kanału. No i co mam jeszcze Wam powiedzieć? Aha! Widzimy się za tydzień. Subskrypka, poprzedni film. Poprzednią kwestię już mówiłem, także ja sobie idę porobić jeszcze. Wszystko mokre. Cały jestem mokry. Cześć.